Czy kiedykolwiek słyszałeś dźwięk, który dotyka głębokich, niewidocznych strun w twoim wnętrzu? Dźwięk, który budzi nie tylko twoje zdolności słuchowe, ale także twoją duszę. Od czasów starożytnych mędrcy i ascetowie uważali pewne dźwięki, które nazywamy mantrami, za źródło ukrytej mocy. Te mantry to nie tylko słowa, ale głębokie kody kosmicznej energii, które mogą transformować naszą świadomość. Ale pytanie brzmi, czy moc tych starożytnych dźwięków jest równie silna w dzisiejszych nowoczesnych czasach? Czy te mantry naprawdę mogą wprowadzać zmiany w naszym życiu? Dziś wyruszymy w podróż, która wprowadzi nas w tajemniczy świat mantr. Mantry to nie tylko ciąg słów, ale język wszechświata, który toruje drogę od stworzenia do wyzwolenia duszy. W tym wideo nie tylko zrozumiemy głębokie znaczenia kryjące się za mantrami, ale także dowiemy się, jak te starożytne dźwięki mogą wciąż cuda czynić w naszym życiu. Zbadamy opowieści od starożytnych Wedy w Indiach po buddyjskie klasztory w Tybecie. Dowiemy się, że mantry nie są ograniczone tylko do rytuałów religijnych, ale są potężnym narzędziem do budzenia naszej świadomości, przynoszenia spokoju umysłowi oraz przywracania równowagi w życiu. Bądźcie gotowi na podróż, która dotknie nie tylko waszego umysłu, ale także waszego serca i duszy. Odkryjmy razem tę ukrytą moc mantr. W starożytności, kiedy ludzkość była w głębokiej harmonii z naturą, niektórzy mędrcy zrozumieli język wszechświata, który sięgał poza słowa. To była mowa dźwięków mantr, które były nie tylko słuchane, ale także odczuwane. Mantry po raz pierwszy pojawiły się w starożytnych Weda w Indiach, które uważa się za najstarsze znane pisma ludzkości. W Rigwedzie, Samawedzie i Jajurwedzie mantry są przedstawiane jako dźwięki, czyli symbol Boga. Ale czy te mantry były tylko słowami religijnymi, czy kryło się za nimi coś głębszego? Według wedyjskich mędrców mantry są nieodłączną częścią twórczej mocy wszechświata. Wierzyli, że każdy dźwięk i wibracja są związane z pierwotną energią stwórczą. Na przykład Om wymieniane jest w starożytnych pismach jako pierwszy dźwięk stworzenia, który został usłyszany podczas powstawania wszechświata.
To nie tylko słowo, ale fale, które przenikają każdą istotę, każdą gwiazdę i każdą planetę. Czy możliwe jest, że te dźwięki niosą energię, która może połączyć naszą świadomość z nieskończonym wszechświatem? Znaczenie mantr nie ograniczało się tylko do Indii. W buddyjskich klasztorach w Tybecie Om Mani, script text, w poezji często mówi się, że mantry są bramą do współczucia i wiedzy. W starożytnym Egipcie kapłani używali specyficznych dźwięków, aby połączyć duszę z Najwyższym. Nawet grecki filozof Pitagoras uważał, że dźwięki i fale muzyczne są częścią struktury wszechświata. Jednak z biegiem czasu ta wiedza jakoś zniknęła. Mantry zostały ograniczone jedynie do obrzędów religijnych, a ich głęboka moc została zapomniana. Dlaczego tak się stało? Może dlatego, że zrozumienie mocy mantr wymaga jasnego umysłu i głębokiej koncentracji, co stało się rzadkością w dzisiejszym zabieganym życiu. Niemniej jednak niektóre tradycje mistyczne i tajne społeczności zachowały tę wiedzę. Tradycje takie jak tantra, joga i kabała mówią, że mantry to nie tylko słowa, ale kody, które zmieniają świadomość. Te kody budzą naszą wewnętrzną energię, balansują nasze czakry i łączą nas z prawdą, która jest poza naszym wzrokiem. Ale pojawia się pytanie, czy te starożytne dźwięki wciąż mają tę samą moc dzisiaj? Czy w erze nowoczesnej technologii i stresu możemy wykorzystać moc tych mantr w naszym życiu? Aby dobrze zrozumieć te tajemnice, musimy głęboko zastanowić się nad strukturą mantr i ich wpływem. Czym są mantry? Czy to tylko ciąg słów? Czy może kryje się w nich coś bardziej tajemniczego? Według mędrców mantry to nie tylko dźwięki, ale fale, które transmitują energię wszechświata. Te fale wpływają na naszą świadomość, nasze ciała i świat wokół nas. Ale jak to się dzieje? Przeanalizujmy te tajemnice na przykładzie opowieści. Wyobraźmy sobie, że na spokojnym wzgórzu znajduje się starożytna świątynia. Tam jogin po odbyciu postu recytuje specjalną mantrę. Kiedy wypowiada mantrę, powietrze wytwarza subtelną falę. Ptaki milkną. W powietrzu zapanowuje dziwna cisza. To mantra Om Namah Shivaya. To nie tylko słowo, ale kod, który łączy świadomość jogina z nieskończoną energią wszechświata.
Czy to całkowity zbieg okoliczności, czy mantry mają rzeczywiście taką moc? Moc mantr tkwi w ich dźwiękowej wibracji. Każda mantra generuje specyficzny rodzaj fali, która wpływa na nasz mózg, serce, a nawet komórki naszego ciała. Współczesna nauka zaczyna również uznawać, że dźwięk ma głęboki wpływ na nasz mózg i ciało. Badania nad zmianami fal mózgowych wykazały, że określone dźwięki mogą zmieniać fale w naszych mózgach, pozwalając nam doświadczyć głębokiego stanu medytacji lub spokoju. Od wieków mantry wykorzystywały te zasady. Ale mantry to nie tylko dźwięki. W starożytnych tekstach tantrycznych mantry postrzegane są jako nasiona. Tak jak w nasieniu drzewa kryją się ogromne możliwości, tak w mantrze zamknięta jest nieskończona moc uświadamiania świadomości. Na przykład O M jest znane jako mantra pranawa, ponieważ jest pierwotnym dźwiękiem wszechświata. Kiedy recytujemy tę mantrę, aktywuje ona nasze wewnętrzne czakry, szczególnie czakrę trzeciego oka, która jest centrum naszej intuicji i duchowej świadomości. Innym ważnym aspektem mantr jest ich poprawna wymowa. Starożytni guru wierzyli, że moc mantry tkwi w jej właściwej wymowie i emocjonalności. Zła wymowa może nie tylko osłabić moc mantry, ale czasami może również spowodować negatywne efekty. To jak zamek, który nie otworzy się przy użyciu niewłaściwego klucza, jednak jeśli recytujesz z właściwą wymową i czystym umysłem, mantra może przenieść naszą świadomość w stan, w którym możemy doświadczyć naszych możliwości. Czy mantry są tylko częścią tradycji religijnych, czy mają jakieś głębsze podstawy naukowe i duchowe i czy możemy włączyć te starożytne dźwięki do naszych codziennych działań? Wejście w świat mantr oznacza zanurzenie się w głębokości, gdzie słowa, dźwięki i energia splatają się w jedność. Zobaczyliśmy, że mantry to nie tylko dźwięki, ale także punkty aktywujące energię wszechświata. Ale czy kryje się za nimi jakiś głęboki sekret? Czy to tylko część praktyki duchowej, czy może mają moc, która może przekształcić każdy aspekt naszego życia? Przyjrzyjmy się niektórym tajemniczym znaczeniom mantr. W starożytnych tekstach tantrycznych i jogi mantry nazywane są mocą słowa. Ta moc nie ogranicza się tylko do fal dźwiękowych, działa jako most między naszym umysłem, ciałem a duszą. Każda mantra ma swoje szczególne przeznaczenie.
Na przykład mantra Gayatri jest uważana za przebudzenie inteligencji i wiedzy, podczas gdy mantra Mahamrityunjaya jest znana jako ochrona życia i wspieranie zdrowia. Ale czy to wszystko zależy tylko od wiary, czy może jest w tym coś więcej? Nowoczesna fizyka mówi nam, że wszystko, niezależnie od tego, czy jest to obiekt, czy energia, wibruje na określonej częstotliwości. Mantry opierają się na tej samej zasadzie. Kiedy recytujemy mantrę, generuje ona określoną częstotliwość, która wpływa na nasze czakry i centra energetyczne. To tak, jakby zagrać na strunie instrumentu muzycznego, a cały instrument zaczyna brzmieć. Nasze ciała. Istnieje siedem głównych czakr, a każda czakra jest związana z konkretnym mantrą. Zwróćmy uwagę na niektóre mity i fałszywe przekonania. Wiele osób wierzy, że mantry są przeznaczone tylko do rytuałów religijnych lub powinny być odmawiane tylko w świątyniach i miejscach kultu. To poważny mit. Moc mantr wykracza poza religię czy wiarę. Są one uniwersalnymi dźwiękami, które mogą działać na każdą osobę, w każdej kulturze i w każdym czasie. Innym mitem jest to, że potrzebna jest specjalna inicjacja lub mistrz do odmawiania mantr. To prawda, że pod kierunkiem mistrza odmawianie mantry może być bardziej efektywne, ale prawdziwe i oddane odmawianie również ma ogromną moc. Stań się potężny. Przełammy ten mit. Każda osoba może wymawiać mantrę bez żadnej inicjacji. Według starożytnych tradycji uważano, że moc mantry przekazywana jest od mistrza do ucznia poprzez inicjację. Ale nie jest to konieczne. Na przykład każdy może odmawiać mantrę Om. Przyjrzyjmy się niektórym ukrytym faktom i tajemnicom związanym z mantrami. Czy wiesz, że niektóre mantry są uważane za tak niezwykłe, że nazywane są mantrami Maha Mantra? Na przykład Om Namah Shivaya jest uważane za Mahamantrę złożoną z pięciu liter, symbolizującą pięć żywiołów – ziemię, wodę, ogień, powietrze i eter. Mówi się, że jej odmawianie przynosi równowagę między tymi żywiołami, co poprawia zdrowie fizyczne i psychiczne. Mimo to w dzisiejszych czasach poddaje się w wątpliwość jej naukowość. Niektóre badania wykazały, że odmawianie mantr zwiększa falę alfa w mózgu, co wiąże się ze stanem spokoju i medytacji.
Interesującym faktem jest również to, że efekty mantr stają się coraz bardziej wyraźne z upływem czasu. W starożytnych tradycjach istniał zwyczaj odmawiania mantry sto osiem razy, ponieważ uznawano to za liczbę świętą, symbolizującą całość wszechświata. Ale co się stanie, jeśli odmawiasz ją źle? Niektórzy ludzie wierzą, że błędne odmawianie może przynieść negatywne skutki, ale to nie do końca prawda. Moc mantry zależy w rzeczywistości od twoich intencji i uwagi. Niektórzy ludzie uważają, że mantry są tylko psychologicznym narzędziem, które pomagają w koncentracji. Jednak z duchowego punktu widzenia mantry podnoszą naszą świadomość na wyższy poziom, łącząc nas z naszą wewnętrzną mocą i energią kosmiczną. Obie perspektywy mogą zawierać prawdę. Mantry generują zarówno psychologiczne, jak i duchowe efekty. Teraz pytanie brzmi, jak możemy wpleść te starożytne kody w nasze nowoczesne życie? Jak zastosować? Po zrozumieniu głębokiej mocy mantr nadszedł czas, aby dowiedzieć się, jak możemy je włączyć do naszego codziennego życia. Mantry nie są ograniczone tylko do świątyń czy sesji medytacyjnych. Mogą być skutecznym narzędziem do uspokojenia umysłu, zrównoważenia energii i zmiany twojego życia. Zobaczmy, jak w prosty i skuteczny sposób wprowadzić mantry do naszego życia. Włącz mantry do swojego życia przez skuteczne metody. Po pierwsze, rozpoczęcie recytacji mantry zaczyna się od wyboru odpowiedniej mantry. Musisz wybrać mantrę, która odpowiada twoim celom. Efekt mantr zależy od ich celu i twoich intencji. Oto kilka mantr i ich zastosowania. Om to pranawa mantra, której celem jest promowanie wewnętrznego spokoju i świadomości. Om Namah Shivaya, która służy do zrównoważenia pięciu elementów i zwiększenia klarowności umysłu. Mantra Gayatri jest uważana za najświętszą, aby pobudzić inteligencję, wiedzę i kreatywność. Om Mani Padme Hum służy do zwiększenia współczucia i równowagi emocjonalnej. Jeśli jesteś nowy w mantrach, zacznij od Om. Jest to proste, potężne i odpowiednie dla każdego. Jeśli masz jakiś konkretny cel, na przykład zmniejszenie stresu lub zwiększenie koncentracji, skonsultuj się z guru lub specjalistą. Pamiętaj, siła mantry tkwi w twojej wierze i koncentracji. Po drugie, technika recytacji mantry.
Najlepszym czasem na recytację mantr jest rano lub wieczorem, gdy umysł jest spokojny, a otoczenie stabilne. Oto łatwy proces. Wybierz ciche miejsce, gdzie możesz usiąść bez zakłóceń, jak twoje miejsce do modlitwy, cichy kącik lub jakieś miejsce w naturze. Przyjmij odpowiednią postawę, trzymając kręgosłup prosto. Możesz usiąść w padmasanie lub sukhasanie. Skup się na oddechu. Przed rozpoczęciem recytacji weź głębokie oddechy, co uspokoi twój umysł. Wypowiadaj mantrę powoli i wyraźnie. Jeśli recytujesz Om, powinieneś wypowiedzieć go w trzech częściach A, U i M. Poczuj każdy dźwięk w swoim ciele. Tradycyjnie zaleca się recytację mantry sto osiem razy, możesz użyć koralików. Jednak na początku jedenaście lub dwadzieścia jeden razy również wystarczy. Zrozum znaczenie mantry i recytuj ją z całego serca. Na przykład, recytując Om Namah Shivaya, doświadcz wewnętrznego spokoju i siły. Trzeci sposób to zastosowanie mantr w codziennym życiu. Nie ma potrzeby ograniczania mantr tylko do formalnej recytacji. Możesz włączyć je również do swojego codziennego życia. Jeśli czujesz stres, recytuj Om lub Om Shanti przez pięć do dziesięciu minut. To zwiększy falę alfa w twoim mózgu i przyniesie mentalny spokój. Przed rozpoczęciem nauki lub pracy powtarzaj Gayatri Mantrę jedenaście razy. Pomoże to skupić twoje myśli. Jeśli czujesz się zmartwiony lub zaniepokojony, powtarzaj Om Mani Padme Hum. To ożywia poczucie współczucia i miłości. Po czwarte, unikaj ogólnych błędów. Podczas recytacji mantry mogą zdarzyć się pewne powszechne pomyłki, których należy unikać. Nie recytuj mantry w pośpiechu. Każdą sylabę wymawiaj wyraźnie i powoli. Nie pozwól, aby twój umysł błądził podczas recytacji. Jeśli umysł się rozprasza, delikatnie przywróć go do mantry. Upewnij się, że nauczysz się prawidłowej wymowy mantry. Błędna wymowa może osłabić jej efektywność. Recytacja mantry to proces, który wymaga regularności i cierpliwości, by zrozumieć jego wpływ. Piąty punkt to naukowe korzyści płynące z mantr. Współczesne badania pokazują, że recytacja mantr obniża poziom hormonów stresu. Puls staje się stabilniejszy, a zdolność skupienia uwagi w mózgu wzrasta.
To rodzaj programowania neurolingwistycznego, które kieruje nasze myśli w pozytywnym kierunku. W jednym z badań stwierdzono, że recytacja O M zwiększa poczucie spokoju w mózgu, co jest podobne do głębokiej medytacji. Ostatni, szósty punkt to prosty eksperyment. Wybierz mantrę dzisiaj i recytuj ją codziennie przez dziesięć minut przez siedem dni. Po każdym dniu recytacji zwróć uwagę na stan swojego umysłu i ciała. Czy czujesz większy spokój? Czy twoja koncentracja się poprawiła? Zapisz swoje doświadczenia w dzienniku. Ten mały eksperyment pozwoli ci bezpośrednio doświadczyć mocy mantr. Mantry mogą wprowadzić głębokie zmiany w twoim życiu, ale potrzebują do tego wytrwałości i wiary. Ukończyliśmy podróż, która wprowadziła nas w tajemniczy i potężny świat mantr. Od głębokich tajemnic starożytnych Wed do odkryć nowoczesnej nauki dostrzegamy, że mantry to nie tylko słowa, ale również sposoby na przebudzenie energii wszechświata. Te dźwięki, które przez tysiąclecia brzmiały w sercach mędrców i praktyków, są nadal tak samo aktualne i wpływowe. Ale ta podróż nie kończy się tutaj. To dopiero nowy początek. Teraz pytanie brzmi, czy jesteś gotów, aby wprowadzić tę moc do swojego życia? Czy pozwolisz, aby te starożytne dźwięki rozbrzmiewały w tobie, dając ci nie tylko spokój umysłu, ale także pomagając w harmonii z wszechświatem? Dlatego zrób dzisiaj krok naprzód. Wybierz mantrę, umieść ją w swoim sercu i recytuj regularnie. Zapisz swoje doświadczenia i zobacz, jak wpływa to na twoje życie. Jeśli chcesz się dowiedzieć, dlaczego tekst Zohar, który jest żydowskim dziełem, był przez wieki ukrywany, kliknij w wideo wyświetlone na ekranie. A tak, aby jeszcze bardziej zgłębić tę podróż, zasubskrybuj nasz kanał Rashtra Roots. Polub ten film i w komentarzu napisz, którą mantrę zamierzasz wypróbować. Czy ta ukryta moc mantr może stać się częścią twojego życia? To pytanie teraz przed tobą.